Będziemy, y, chcę otworzyć z wami kartę z eventu. Potem patrzcie, ile mam dla was rzeczy do rozdania. I jeszcze tam mam fajne, ale to później wam pokażę. To dzisiaj będzie do wyboru, do koloru. Ale chcę, mam trzy takie fajne, trzy takie rzadkie saszetki i takie normalne saszetki. Tylko ja nie wiem, gdzie je znaleźć, czekajcie. Kurde. A, dobra. Co? Co wie? No tak. Mhm. No nie otworzyłem wszystkich. Wy se żarty robicie, tak? Wy se, wy se żarty, wy se żarty robicie. Okej. Czyli gówno, a nie, z wami otworzę. Czyli z wami nie otworzę. A dobra, tu mam, Jezus Maria. Mamy tak, trzy błyszczące i czternaście normalnych. Tylko zacznijmy od normalnych. Też trzy rozdam wam, więc otworzymy w sumie jedenaście. Dobra. Uuu. Błogosławieństwo Brainrot. Wow, fajna. Dobra. Okej. Uuu. W sumie słabe. Ej, wow, co to jest? Zamrożone pola. Ja to chyba mam. Nie wiem. A więc otwórzmy następną paczusię. Ja wam to trochę przyspieszę. Pewnie. Nie wiem. Dobra. Takie. Takie. Powtórka. Powtórka. U, nowe. Fajne. Dobra. Kolejne. O, powtórka, powtórka. Dobra. Same powtórki. Same powtórki, więc w sumie to takie trochę niefajne. Okej, nowe. Powtórka, powtórka. Nowe. Powtórka. Okej. Nie, kurde. Nie chciałem tego otwierać, ale już dobra. Aha. Oho. Fajna. O. Dobra. No to te mamy otworzyć. Dobra. Uuu, lala. Dobra. Jezu, ile tych powtórek.
Sobie, dobra, resztę, wiecie co, resztę zostawiam. Resztę ja już zostawiam. I rozdam wam. Otworzymy jeszcze sobie jedną tą i też jedną wam tą dam. Powtórka, powtórka, powtórka. Nowe. Oj, fajne. Okej, widzowie. A więc teraz co mam wam do rozdania? Nie będę wam mówił, na ile to like, ale nie będę wam mówił, na ile to like, bo tego jest dużo. Po prostu jak będziecie już wybierali set, to ja wam powiem, na, y, czy możecie, czy nie. I czekajcie, bo mam ekwipunek pełny. I mm, ja coś boskiego. Nie mam nic boskiego. Dobra, trochę. I ale rozdanie zrobimy na trzydzieści pięć lajków. I wtedy robimy, i wtedy robimy rozdania. Ok? Więc tak. Mam do rozdania sto czternaście tysięcy zarabia. To jest tajemnica galaktyczny miał wizę sushi. Kolejny to też tajemnica sto tysięcy na sekundę. Galaktyczny Garamararam trzy. Tutaj mamy takiego sześćdziesiąt jeden tysięcy Latomatoro. Tu mamy takiego fajnego Pesto. Co? Pesto Moritoni, tu Blueberrini, tu taki fajny Mateo, ale on dużo zarabia. Taki Mateo, Bricus Dedicus, six seven, Żyrafa Celeste, taki fajny Konstrukcjone Tralala, tutaj Crazy Pizzione, Batellini i tutaj jeszcze takie jakieś, co mam w ekwipunku, mogę dać, a zaraz wam sekrety pokażę. O, mogę wam dać Rino Rino Tosterino na przykład. Dużo tego mamy, ale dobra. Teraz tak. Patrzcie. Taka Blueberrini. Taki, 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 hotspot i taki, więc zostawiajcie suby, lajki i dzięki wam za oglądanie. Jeszcze raz przepraszam, że nie było wczoraj Poppy Playtime. Eluwa!